Eee, no i tak to widzowie, mieliśmy dzisiaj dojechać, bo tu w ostatniej chwili niespodzianka, Krzysiek zdecydował się jednak na udział w programie pani Elżbiety Jaworowicz o sobie. No ale Krzysiek, bo mieliśmy jechać pociągiem, ale Krzysiek powiedział, że on nie chce jechać pociągiem, bo nie chce, żeby mu zdjęcia robili i filmy. No żebyśmy jechali samochodem, to żeśmy wyjechali samochodem, ale to już trochę późno było i jeszcze samochód się zepsuł. Yy, Skoda się zepsuła.
Jaki? To, to po co twój tato kupił taką... Jak było jemu szkoda, to niechby nie kupował szkody.
Jak, jak, jak kupował, to była dobra, nie zepsuta.
Ale jak ona psuje się, to po co kupował?
Wszystko się psuje, Krzysiek, no. No i konkluzja jest generalnie taka, że dostaliśmy zaproszenie na program.
Trzeba kupić dla taty Opla, to by się nie, nie psuł.
A jak to mówią, Krzysiek, że trzeba unikać samochodów na F? Fopli, Volkswagenów, francuskich i Fabii. <laughs> Skody.
No, masz o. No masz.
No mam, no. O, mam, no.
No. Jak trzeba unikać, to wiesz, nie trzeba kupywać taty.
No.
A trzeba Opla kupić.
Fopla trzeba kupić, mówisz?
Opla!
Fopla. <laughs> Dobra, no. No i mamy zaproszenie na, na następny termin nagrania. Z Krzyśkiem pojedziemy. No ja nie wiem, może już pociągiem pojedziemy. Krzysiek, samochodem dalej pojedziemy?
Nie! Samochodem.
A to wcześniej wyjedziemy. Dzień wcześniej wyjedziemy.
Dobra, dwa.
Hotel, hotel w Warszawie weźmiemy, żeby zdążyć, no.
O, o. No.
No. To już wtedy zdążymy na pewno, no. No, pani Jaworowicz mówi, że, że fajnie, że chce, żeby Krzysiek wystąpił w programie o sobie, bo to jest najważniejsza osoba, to jest jego zdanie, nie? To Krzychu, powiedz w ogóle widzom właśnie. Kto...
No jeszcze nie wiem, ta pani jak e, tylko z telewizji widzę, że ona E, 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 J.
No. Ale po, powiedz jeszcze tak, powiedz, kto tobie pomaga, a kto tobie przeszkadza, no. Żeby widzowie wiedzieli, jakie twoje zdanie na ten temat jest, no.
Co pomaga?
No.
E, pomoc pomaga.
Pomoc drogowa nam teraz pomaga.
No i powiedziałem.
No ale co, bo oni cały czas Paweł z Warszawy, Łukasz Olgierdano, no.
Ale przepraszam bardzo, niech nie gadają, że on pomaga, bo on nie holuje, tylko pomoc drogowa holuje.
No. Aha. No tak, no tak.
No, to pomoc drogowa pomaga.
Sławek pomaga, Jacek tobie pomaga, przychodzi filmy, zgadzasz się, że Jacek nagrywa z tobą? No zgadzasz się, nie?
No, zgadzam się.
No a z Pawłem nie chcesz nagrywać teraz filmów, nie?
Co?
Z Pawłem czy z Łukaszem nie chcesz.
A jak nie, ja ich pognałem.
No właśnie, i o to chodzi widzowie, no.
One są łapciuchy.
Paweł zarobił ostatnio, jak Krzyśka wziął do sądu, dwa tysiące złotych i zamiast się z Krzyśkiem podzielić i z Majorem porówno, sprawiedliwie, bo we trzech występowali, szesnaście godzin transmisji na żywo było, to jeszcze od Krzyśka pieniądze chce, żeby mu Krzysiek zapłacił.
Tak. dwieście złotych za, za paliwo i żąda, żeby ja zapłacił.
No.
A e, Orgardano powiedział do Pawła, weź Krzyśka, niech się wypowie.
No właśnie.
To on powinien mnie Paweł zawieźć za darmo.
Jeszcze jak zarobił dwa tysiące, Krzysiek, to ci powinien jedną trzecią, czyli siedem stów zapłacić.
Tak. Dać.
Za to, że dać, dać, no tak, no.
Dać.
No powiedzmy odliczyć od tych dwóch tysięcy dwieście za paliwo, czy ile tam, i resztę, co zostało zysku, podzielić porówno na trzech.
No, no. No.
No. I tak to się z Pawłem interesy robi, słuchajcie, że a, no.
Buteleczki nie wziąłem napoju z sobą.
A potem, a potem mówi, że ten, że, że, że to inni okradają Krzyśka, no. A sam kurna to pieniądze bierze i tak dalej, no.
A. A.
Także tak sobie jedziemy. Może jeszcze wam potem pokażemy miejsce katastrofy w Jeżewie. Jak po drodze będzie. No i co? I tyle, no. I, i do...
I, i wracamy do Białegostoku.
Wracamy do Białegostoku i zobaczycie nas następnym razem. U...
Białegostoku.
Ale też w Warszawie u pani Jaworowicz zobaczycie Krzyśka.
No nie, nie wiadomo kiedy pojedziemy.
No, ale jak pojedziemy i nakręcim, to zobaczycie, no.
No.
No, dobra. Na razie.